13 stycznia 2013 roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagra po raz pierwszy zarówno dla dzieci, jak i dla osób starszych. Hasłem 21. finału WOŚP jest więc ratowanie życia dzieci i godna opieka medyczna seniorów. A już jak co roku także redakcja naszej telewizji włączy się w wielkoorkiestrowe granie. W związku z tym, jak w latach poprzednich, poszukujemy darczyńców, gadżetów zarówno tych zwyczajnych, jak i tych niecodziennych, które stanowić będą atrakcyjny przedmiot licytacji. Można przekazać wszystko, co nadaje się do użytku, m.in. koszulki, kubki, karnety, talony czy rękodzieło, a wszystkie pieniądze zebrane w czasie licytacji zostaną przekazane na cel Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Chcesz coś przekazać? Skontaktuj się z nami, bądź to bezpośrednio w siedzibie naszej redakcji przy ulicy Gdyńskiej 25, bądź też telefonicznie pod numerem widocznym na ekranie. Z góry dziękujemy za włączenie się w akcję.